Siema, siema, albo siema, albo się nie ma. Słuchajcie, zrobiliśmy bardzo duży błąd. Wróciliśmy z jeziora, muszę to powiedzieć. I nikt nie myślał, że nasz słodziutki synek, oczywiście po kąpieli, woda w jeziorze brudna, nie? Że on padnie. Ma drzemkę teraz. Niezapowiedzialną. Mama dodała do... Są placki z kabaczków? Nie, z cukinii. Ser żółtej. Jak dla mnie to są za tłuste. Ja wolę takie tłuszcze. Ale powinny być i nasycone, i nienasycone. A rozkmina, słuchajcie. O. Bez jajka. <clears throat> Są dobre. Rozkmina, czy kawa dobra czy zła? Nie o ilościach teraz mówimy, a o samej kawie. Dobra jest czy zła? Chętnie poczytam, co macie do powiedzenia. Uwielbiam te mieszanki. Pisaliście mi, że to nie jest mukbang, bo ja wszystko nadgryzam i nie zjadam do końca. Słuchajcie, gdybym ja to wszystko naraz zjadłem do końca, to by był niezdrowy mukbang. A u mnie zdrowy mukbang. Ja pokazuję, co ja jem przez cały dzień.
Nieraz tego jedzonka jest więcej niż to, co jest pokazane. Bo pamiętajcie, że nikt w Polsce nie pokazuje tyle jak ja, to wiadomo. Ale też nie wszystko jest nagrane. To żeby było jasne. Boże, uwielbiam ten skyr. Omlet. Tutaj są płatki owsiane. Mąka owsiana. Nie, proszku nie dawałam. Nie. Erytrytolu trochę. Odżywka białkowa. Jedno jajko. Dwie miarki odżywki, no. Mhm. Wiaderko herbatki. Siorbię świnia. Przepraszam. No, ale zieloną herbatkę lubię. Serek wiejski. Pamiętajcie, że każdy ma odpowiednie zapotrzebowanie na białko. Każdy ma swoje. Są normy, tak? Każdy powinien jeść odpowiednio. Też słuchajcie swojego organizmu, jak się czujecie na przykład. Po tym czy tamtym jedzeniu. To jest bardzo ważne.